Cześć, hej, hello, to ja, wasza myszka Miki. Życzę wam wszystkiego najlepszego z okazji Dnia Dziecka i samych fajnych prezentów. Dzisiaj przygotowałem dla was magiczne show, a do tego będę potrzebować pieska z balona, którego właśnie robię. Zapraszam! Piesek już jest gotowy, dlatego włożę go do mojego magicznego cylindra i czarujemy! Abracadabra, hokus pokus, czary mary, pęc! Zobaczcie, udało mi się go zamienić na prawdziwego, małego, żywego pieska. Patrzcie, jaki fajny! Wrzucę go do cylindra i czarujemy dalej. Abracadabra, hokus pokus, czary mary, pęc! Co to jest teraz? To prawdziwy mały czarny króliczek, ale słodki, super! Świetnie! Czarujemy dalej, patrzmy, co teraz da nam magiczny cylinderek. Abracadabra, hokus pokus, czary mary, pęc! To kinder niespodzianka. Zobaczmy, co jest w środku. Abracadabra, hokus pokus, niech uśmiech gości na twojej twarzy do przyszłego roku. Pa, pa, buziaki, cześć!